Za 3 dni po raz pierwszy polecę do Polski po wielu latach nauki polskiego. Dzisiaj jest piątek, 8 marca 2024 roku. Za 3 dni po raz pierwszy polecę do Polski po wielu latach nauki polskiego. W niniejszym wpisie podzielę się kilkoma ze swoich przemyśleń związanych z tą ekscytującą nowiną dotyczącą swojej nadchodzącej podróży do Polski, która odbędzie się w najbliższych dniach. Dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Kobiet bieżącego roku, który chyba będzie obchodziło wiele czytelniczek moich polskojęzycznych wpisów oraz widzów moich relacji na Instagramie, więc życzę im szczęśliwego Międzynarodowego Dnia Kobiet. Mimo że nie jestem kobietą, dzisiaj ja też czuję się szczęśliwy, ponieważ za 3 dni po raz pierwszy polecę do Polski. Polecę samolotem pasażerskim z niemieckiej linii lotniczej Lufthansa z lizbońskiego lotniska Humberto Delgado do warszawskiego lotniska Chopina. Mimo że będzie trwała tylko 10 dni i będę przebywał tylko w Warszawie, moja pierwsza podróż do Polski prawdopodobnie będzie ekscytującym i satysfakcjonującym doświadczeniem, więc już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć Warszawę na żywo i zadawać się z Polakami po polsku. W zasadzie moja poważna nauka języka polskiego działa jako istotna siła napędowa przyczyniająca się do mojej chęci do podróży do Polski. Któregoś dnia 8 lat temu rozpocząłem samodzielną naukę tego języka ze względu na jego ciekawe cechy językowe, jak gramatyka cechująca się 7 przypadkami i ortografia obfitująca w zbitki spółgłoskowe. Od samego początku zawsze byłem zauroczony takimi ciekawymi cechami językowymi posiadanymi przez wspaniałą polszczyznę, którą uważam za wystarczająco wyposażoną w zawiłe zasady gramatyczne, żebym mógł budować jak najbardziej gramatycznie złożone, lecz poprawne i zrozumiałe zdania zapisujące moje doświadczenia, przemyślenia oraz spostrzeżenia. Natomiast do tej pory jeszcze nigdy nie byłem w Polsce, mimo że od dawna chciałem do niej podróżować, żeby zanurzyć się w polskojęzycznym otoczeniu.